W filmie pojawia się czołówka cyklu wideo przeglądu rynku pracy. Na ekranie widzimy logotyp Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie oraz Małopolski. Poniżej okienka przedstawiające ruch uliczny, budowę oraz lecący samolot. W filmie wypowiada się Michał Kądziołka, wicedyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie.
Od początku epidemii Wojewódzki Urząd Pracy w Krakowie podejmował działania mające na celu minimalizację wpływu pandemii COVID dziewiętnaście na bezrobocie. Oprócz pomocy w ramach tarczy antykryzysowej w ofercie urzędu od wielu lat znajdują się usługi umożliwiające rozpoczęcie lub powrót do pracy, w tym osób młodych. Małopolskę zamieszkuje ponad milion osób poniżej trzydziestego roku życia, co stanowi trzydzieści trzy procent mieszkańców całego województwa. Od dwa tysiące czternastego roku trwa program operacyjny Wiedza, Edukacja, Rozwój, wspierający młodych w aktywności zawodowej. Właśnie rozpoczęliśmy kolejną odsłonę kampanii promującej ofertę programu POWER. Zachęcam osoby przed trzydziestym rokiem życia do udziału w projektach, które dają szansę na dwadzieścia trzy tysiące złotych dotacji do rozpoczęcia własnego biznesu. Program pomaga także osobom, które szukają pracy na etacie. Polecam odwiedzenie strony w w w kropka jesteś powerful kropka p l, gdzie można zgłosić swój udział do projektów finansowanych z Europejskiego Funduszu Społecznego.